W sumie już się powinienem zbierać, bo mamy dziewiątą. No.
Udało mi się przybyć przed czasem. Nikogo nie ma jeszcze. Wszystko jest pozamykane. Tu alarm wyje. Znalazłem jeszcze taką inną firemkę, do której złożyłem C V, tylko ten problem, że ona jest jakieś siedemdziesiąt kilometrów stąd. No, czego się nie robi dla pracy. Zainstaluję za chwilę ponownie system w Macu. Właśnie się dostaję do laptopa. Kupuję tablicę. Tutaj mam taką inną. Fajna nawet, nie? Tylko ma uszkodzone nóżki, dlatego nie została wystawiona na sprzedaż. W laptopie już gości nowy system operacyjny. Muszę dojść, dlaczego ta lampka mryga. Powinna być wyłączona całkowicie. Właśnie wracam z pracy. Idę do domu. Zresztą obejrzyjcie sami.